Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję Wam plugin na shulkerboxy, które otwierają się po kliknięciu prawego przycisku w powietrzu, trzymając shulkera. Zablokowałem sobie tutaj wszelkie metody na kopiowanie, więc ja tutaj mowy o kopiowaniu. Dlatego jest to jedyny taki publiczny plugin. Z tego powodu niestety jest on płatny, lecz koszt jego jest dość niski, jak na to, że nigdzie nie ma takiego pluginu. Cenę znajdziecie na Discordzie z opisu, tam też go zakupicie. Zostawcie łapkę oraz suba, a ja zapraszam do oglądania. Plugin sam w sobie nie jest jakiś złożony, po prostu ma poblokowane wszystkie metody na kopiowanie. No i tak, wziąłem sobie tutaj trzy shulkery, ale wezmę jeszcze kolejne. Niebieski, jakiś magnetowy i żółty. No i tak, mam tutaj też customową główkę, żeby wam pokazać przed zakupem, że po prostu te główki też się zapisują, że nie zmienia się ich tekstura czy coś. No i to po prostu jest jakaś główka beczki, tutaj z mapy gdzieś wziąłem. No i tak, po kliknięciu prawym w powietrzu otwiera nam się shulker. Możemy też kliknąć stawiając, ale jak widzimy, mamy cooldown przed otworzeniem, który oczywiście jest do ustawienia w konfigu. Możemy sobie go wyłączyć, ale zalecam mieć go włączonego, aby zapis po prostu wyrabiał, żeby nie było jakichś z tym problemów, jeśli na przykład serwer dostanie laga. Możemy też postawić, jak widzimy, i shulker nam się otwiera, ale się nie stawia. Weźmiemy sobie jeszcze jakieś przypadkowe itemy. No i włożymy sobie na przykład do żółtego shulkera jedną netherite'ową sztabkę i te nitki. Do magnetowego włożymy sobie ten odłamek pryzmarynu i do tego niebieskiego włożymy sobie tą główkę. No i teraz po otwarciu żółtego, jak widzimy, mamy tutaj to, co włożyliśmy na tych samych slotach, możemy sobie to zmienić. Tutaj w tym shulkerze mamy to. No i tutaj mamy oczywiście tą główkę z tą teksturą. Po wyrzuceniu i po ponownym podniesieniu też oczywiście wszystko macie tutaj opisane, co jest w tym. E, no, działa to normalnie. Nic się tutaj ani nie stakuje, ani się nie usuwa. Sloty zostają te same. Mm, zablokowane jest między innymi to, że jeżeli gracz was uderzy, gdy macie otwartego shulkera, to po prostu po uderzeniu albo po zginięciu shulker się zamyka i są zapisywane w nim itemy w-, z miejsca, tak jakby, e, no po prostu od razu są zapisywane, nie ma tam mowy o żadnym kopiowaniu. Tak jak było to w niektórych pluginach, że mogliście mieć otwarty shulker z zapisanymi itemami, wyciągaliście sobie itemy i podczas otwartego shulkera ktoś was zabijał i wtedy po ponownym otworzeniu były te itemy. To tutaj to tak nie działa, tutaj one się po prostu zapisują od razu, gdy ktoś was uderzy.
Też oczywiście zablokowane jest wkładanie shulkera do shulkera. Jak widzimy, nawet nie mogę go wziąć tutaj. Możemy sobie wkładać tylko po prostu jakieś tam itemy poza shulkerami. Jest jedno kopiowanie z shulkerami, których my niestety nie możemy zablokować, ale to już leży po waszej stronie, że jeżeli macie plugin Z Auction House, z tego co pamiętam tak on się nazywa, to po prostu w aukcjach musicie sobie zablokować wystawianie shulker boxów, ponieważ jest tam jeden błąd, yy, z którym możecie kopiować to. Jeśli przed zakupem nie jesteście pewni, czy aby na pewno plugin ma zablokowane wszystkie metody na kopiowania, to możecie poprosić, po prostu udostępnimy wam serwer, na którym możecie sobie go po prostu przetestować na własne sposoby, jakie tam macie. Jeżeli znajdziecie jakiś błąd, no to po prostu my go poprawimy i zablokujemy na następną wersję pluginu. No i przed zakupem dostaniecie już tą poprawioną wersję. Plugin niestety bądź stety jest na licencję i jest przydzielany tylko do waszego jednego serwera, także przy zakupie również podajecie nam adres serwera, byśmy mogli wam nadać licencję. Mam nadzieję, że plugin wam się przyda. Jak mówiłem na początku, cenę macie na Discordzie z opisu, tam też go zakupicie. No i ja już dziękuję za oglądanie. Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Siemano.